Chce się nas uciszyć właśnie różnymi metodami, poprzez próbę rozwiązania stowarzyszenia, poprzez sprawy przeciwko stu czternastu lekarzom, poprzez sprawy indywidualne, między innymi taka jak dzisiaj za mój apel do młodych Polaków, ponieważ nie było badań, wszystko to był eksperyment także na dzieciach polskich.
Mamy pana Rafała Trzaskowskiego, prezydenta stolicy i pretendenta do fotelu prezydenckiego Polski, który próbuje łamać konstytucję i żąda likwidacji Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Widzicie państwo, to kuriozum, człowiek, który ubiega się o urząd prezydenta, którego zadaniem jest stać na straży przestrzegania konstytucji, już jako kandydat ją gwałci. Ale drodzy państwo, jest taki kandydat i my o tym wiemy, wy państwo wiecie jako medycy, jako lekarze i wy, szanowni państwo, którzy nas oglądacie, który od samego początku nieugięcie stał po stronie Polaków, kiedy w sposób buńczuczny, bezczelny i bezpardonowy łamane były nasze podstawowe prawa i wolności w imię właśnie tego sanitarnego terroru i covidowego zamordyzmu. To oczywiście pan poseł, pan prezes Grzegorz Braun, który właśnie wraca ze Strasburga do Warszawy, dlatego nie może tu z nami być, ale w jego imieniu składam na ręce pani doktor Doroty Sienkiewicz najserdeczniejsze podziękowania za pani poświęcenie, pracę i przewodnictwo tej wspaniałej instytucji, jaką jest Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców, które tak wiele dobrego zrobiło i wciąż robi na rzecz Polski i Polaków. Dziś stajemy tu, żeby przede wszystkim podziękować pani doktor Sienkiewicz i powiedzieć jeszcze raz, że stoimy murem za wszystkimi prawymi, dobrymi lekarzami, a dziś szczególnie za panią doktor Dorotą Sienkiewicz. Zapraszam panią doktor.
Dzień dobry, witam Państwa. No tak, Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców powstało jako odpowiedź na to wszystko, co się działo w okresie tak zwanej pandemii COVID dziewiętnaście, ponieważ już wtedy było bardzo wiele informacji, opinii ekspertów właściwie z całego świata, również dotyczących szczepionek przeciwko COVID dziewiętnaście, czy tak nie szczepionek, tylko preparatów inżynierii genetycznej i ich szkodliwości dla życia i zdrowia. W tej chwili liczba publikacji jest naprawdę ogromna. No toczą się sprawy, tak, toczą się sprawy tych stu czternastu lekarzy, którzy, którzy podpisali ten pierwszy list do rządu i do, do, że tak powiem, Ministerstwa Zdrowia, po prostu prosząc o debatę. Teraz ta sprawa Skierowania do sądu miasta stołecznego Warszawy pana Trzaskowskiego, który żąda rozwiązania naszego stowarzyszenia, wpisuje się jakby w całość działań zmierzających do odebrania nam wolności, wolności słowa, działań sprzecznych z prawem, sprzecznych z konstytucją, działań, które odbierają możliwość debaty, uczciwej debaty po to, żeby wypracować najbardziej bezpieczne, skuteczne metody leczenia i zapobiegania chorobom, a eliminować te, które są po prostu szkodliwe i które grożą powikłaniami i licznymi zgonami, tak jak preparaty przeciwko COVID dziewiętnaście. Więc chce się nas uciszyć właśnie różnymi metodami, poprzez próbę rozwiązania stowarzyszenia, poprzez sprawy przeciwko stu czternastu lekarzom, poprzez sprawy indywidualne, między innymi taka jak dzisiaj za mój apel do młodych Polaków, ponieważ nie było badań, wszystko to był eksperyment także na dzieciach polskich. Jaki będzie wynik, zobaczymy. Pani Anna Kurkowska przedstawi oświadczenie, które napisaliśmy jako stowarzyszenie w związku z próbą rozwiązania bezprawnego naszego stowarzyszenia. Także dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Zanim pani Anna Kurkowska, zapraszam jeszcze pana mecenasa Arkadiusza Tetelę.
Jestem z, z lekarzami, ze stowarzyszeniem od samego początku. Idea zawiązania z tego stowarzyszenia była właśnie taka, aby mówić o ważnych sprawach publicznych nieco inaczej niż to wskazują na przykład media głównego nurtu, aby lekarze, którzy mieli zapatrywania nieco inne na przykład na politykę pandemiczną, nie musieli się bać zabrać głos w tej debacie, apelować, wystąpić, podjąć uchwałę i wystąpić z apelem. Pomagamy temu stowarzyszeniu od samego początku. Skupia ono docentów nauk medycznych, profesorów nauk medycznych, którzy w oparciu o aktualną wiedzę medyczną potrafią zająć stanowisko w bardzo ważnych sprawach dla nas, sprawach dotyczących ochrony zdrowia. I jest to dosyć duży, ogromny sukces, że mamy możliwość skorzystania z ich wiedzy i słuchać ich. Do tej pory, pomimo tego, że wielokrotnie zajmowali stanowisko w przestrzeni publicznej, nigdy nie zdarzyło się tak, aby ktoś groził rozwiązaniem stowarzyszenia. Nie w toku debaty chciał wykazać nieprawidłowość poglądów, tylko z pozycji siły złożyć wniosek do sądu o rozwiązanie stowarzyszenia. Przez całą pandemię COVID stowarzyszenie wielokrotnie ich członkowie narażali się na odpowiedzialność, zajmując określone stanowisko w debacie, ale nikt wówczas nie próbował ich uciszyć w ten sposób.
Dzisiaj ten wniosek odbieramy jako absurdalny, całkowicie niepotrzebny, wskazujący na przekroczenie uprawnień. Stowarzyszenie ma prawo zajmować swoje stanowisko, ma prawo wygłaszać swoje poglądy i w demokratycznym państwie prawa nikt nie powinien dążyć do ograniczenia tego, zwłaszcza poprzez próbę zastosowania siłowego rozwiązania, jakie jest wnioskowanie o rozwiązanie. Czekamy na rozstrzygnięcie sądu w tej, w tej sprawie. Mam nadzieję, że sąd opowie się za, za tymi dzielnymi lekarzami i nadal będziemy mogli korzystać z ich wiedzy, pomocy, czego Państwu życzę.
Ja chciałam najpierw bardzo podziękować zarówno pani doktor nauk medycznych, pani doktor Dorocie Sienkiewicz, za odwagę cywilną, za mówienie otwarcie i publicznie o tym, jakie zagrożenie niosły ze sobą preparaty, które chciano stosować nawet dzieciom, młodzieży, nieprzebadane. Dziękuję wszystkim zrzeszonym i niezrzeszonym lekarzom zrzeszonym w Polskim Stowarzyszeniu Niezależnych Lekarzy i Naukowców, wszystkim lekarzom, którzy podpisali apel, którzy nie bali się informować nas, zwykłych obywateli, o tym, że istnieje zagrożenie dla naszego zdrowia, życia, dla zdrowia naszych najbliższych. To dzięki wam, dzięki wam, odważnym lekarzom, wiemy tak wiele. Wiemy również, że opieraliście się na badaniach naukowych, nie wciskaliście nam kitu, tylko mówiliście prawdę. Dlatego my, jako zarówno zwykli obywatele, jako rodzice, ale jestem tutaj jako prezes Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty, Nauczyciele dla Wolności, a także przedstawiciel wielu innych organizacji społecznych, chcemy nie tylko wam podziękować, ale powiedzieć, że murem stoimy za wami. Zdajemy sobie sprawę, że zarówno wszystkie sprawy dyscyplinarne, sprawy dyscyplinarne mieli też nasi nauczyciele w komisjach dyscyplinarnych za nienoszenie maski, za y, niechęć y, prowadzenia zajęć online. Wszystko to absolutnie doprowadziło nas do przekonania, że zarówno komisje dyscyplinarne dla nauczycieli, jak i izby lekarskie powinny zniknąć z powierzchni ziemi. Od tego jest sąd administracyjny, żeby stwierdzać, co kto ewentualnie jakie wykroczenie popełnił. I mamy na to dowody, że sądy administracyjne wydają inne decyzje niż komisje dyscyplinarne dla nauczycieli. Mam nadzieję, że tak samo w tych przypadkach będzie. Jesteśmy oburzeni jako organizacje społeczne, że pan Trzaskowski waży się połamać konstytucję, również prawo międzynarodowe i dyktować komukolwiek, co może, a czego nie może mówić. Jest to dla nas wyraz cenzury i działania reżimowego. Zastraszyć i zlikwidować. My się zastraszyć nie damy. Chcę powiedzieć, że jako Stowarzyszenie Nauczyciele dla Wolności opublikowaliśmy nasz, nasze stanowisko, w którym stwierdzamy, że absolutnie protestujemy przeciwko zamachowi na wolność zrzeszania się Stowarzyszeń, na wolność słowa, na wolność wyrażania opinii. Mamy nadzieję, że te zupełnie kuriozalne i bezpodstawne argumenty, które przedstawił we wniosku prezydent Miasta Stołecznego Warszawy, zostaną przez sąd odrzucone. Chcę również powiedzieć, że apel ten zostanie opublikowany i poprą go z pewnością inne stowarzyszenia, kilkadziesiąt innych stowarzyszeń. My działamy razem i razem musimy stanąć w obronie i prawa lekarzy do wyrażania swoich opinii i naszych praw jako stowarzyszeń, organizacji społecznych do zrzeszania się i głoszenia wolnych, nieocenzurowanych poglądów. Dziękuję.